Siemaneczko, widzowie, strony S K J M Gaming, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj zagram sobie kolejną rundkę solo w Fortnite, właśnie skinem nowym z karnetu Ewi, więc zapraszam do oglądania. A więc lecimy, widzowie. E, Pójdźmy sobie może na Tilted Towers, myślę, że będzie, myślę, że będzie git. Pójdziemy sobie po tego drzewka, no. I ogólnie jak wyląduję, to od razu jakby będzie takie cięcie, więc się... Dobra, widzę, czy wygram miejscówę. Um, muszę jakąś broń szybko znaleźć, żeby ten tylko typa zabić. Dobra, mam P M A. Dobra, trudno, nie będę na niego tam strzelał. Jakieś skrzyneczki, coś. Byłoby git, widzę. Dobra, widzę, idziemy z tego domku. O, widzę, że to jakaś pompa. Nice. Typa tu mamy. Oponent. Dobra. Chłop leży. Ja nie mam nic do leczenia, więc muszę, muszę czegoś poszukać. Czekaj, w tym kontenerze może coś jest. Hmm, co przypadek? Shockwave tylko, o Jezu. Tak, widzę, zmieniłem na angielski, bo mam jakby nowe lobby. Tak to miałem te stare, jest tego sezonu. Czy chłop jest w tym? Sio. Widzowie, next game. Ready. Let's go, widzowie, kolejna gra. Dobra, widzowie, lecimy na Rave Cave. Czyli ogólnie tutaj. Znaczy tutaj. Tak. No, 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 no tą kolejkę. Po angielsku tak się nazywa. Wiecie, to jest moja pierwsza gra z tymi angielskimi. No w sumie już druga, więc trochę tych nazw wszystkich nie ogarniam, ale no. Dokładnie. Nice loot, widzowie, jak na te trzy skrzynki. O, czwarta jest. Nice. No i lecimy, widzowie, kolejeczką. Ej, Fortnite. Ale nie, wydaje mi się, że to jest taka fajna zmiana. Ten tor. Napiszcie w komentarzach ogólnie, jak oceniacie. Bo dla mnie to jest takie solidne dziewięć na dziesięć. Tylko jakby to tak lepiej szło trochę. Ale nie, no spoko, spoko. Nie wiem. O, mamy tutaj jakiegoś oponenta. Widzę. Hmm, gdzie on jest? Sio? Gdzie on jest? Halo, halo.
Dostał. Leży, widzowie, na dwunastu H P. Nice. Widzowie, mamy kolejnego typa. Tam. Tylko że ja wyszedłem w takie miejsce, że po prostu nie mogę gdzie jakoś wyjść. Czekaj, o, teraz. Heavy. Nice, widzowie, kolejny. Też ma kawa. Nie no, ładnie, ładnie idzie dzisiaj, widzowie, bo powiem szczerze. Jest moc. Widzowie. O, no nie nagrałem tego, nie zdążyłem włączyć jeszcze tego. No, nie zdążyłem włączyć nagrywania, ale chłop mi dał snajpę w głowę po też. Dobry, no nie zwanshotał snajpą, ale dał tak sto, ze sto osiemdziesiąt, więc to było na tyle w tym odcinku. Dwie gry, myślę, że niektóre fragi były nawet spoko. Z tego nowego ekranu, dla mnie nowego. W ogóle jak ktoś ma jeszcze stare te loading screena starego z lobby, to niech po prostu zmieni sobie język na angielski, potem możecie wrócić do polskiego i od razu będziecie mieć nowe lobby. Dlatego widzowie, mm, dziękuję wam za dziś, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, wpadajcie na poprzednie odcinki, e, karta w prawym górnym rogu na początku filmu e, do jednego z odcinków. A więc widzowie, trzymajcie się, na razie, cześć. No i mi-, miłych wakacji, zależy jeżeli jakby, o któ-, kiedy to oglądacie, nie? Bo ogólnie to u mnie dzisiaj wystawiali jakby oceny już są wystawione. Jak chcecie wiedzieć, jaką mam średnią, to piszcie w komentarzach, może kiedyś powiem na live czy coś. No więc siema.